Czytanie dla Strzelca. Coś tutaj, jakieś toksyczne znajomości, które były wcześniej. Być może się od kogoś uwolniliście lub ten cały ciężar teraz jeszcze został od toksycznego tutaj towarzystwa. I sprawdzamy, co u Strzelca. Strzelec. Pięknie. Dziesiątka denarów. Pięknie. Królowa buław. Karta głupca, czyli możemy łapać jakieś dodatkowe prace. Zakochanie. No właśnie. Jezus. Pięknie. No przepiękne karty. Czyli ta pierwsza połowa mogła być trudna z racji tego, że już mamy drugą połowę sierpnia. To z góry przepraszam Strzelców, że tak późno, ale następnym razem po prostu zacznę nagrywać już na od razu wrzesień, październik. Dobra. I tak, dla Strzelca. Jeżeli chodzi o zdrowie, zwróciłabym uwagę na przemianę materii, na sposób, w jaki się tutaj odżywiamy i głównie będziemy mieć dobre zdrowie. Głównie to bardzo dobre zdrowie. Mamy tutaj dwa arkany, dziesiątka kielichów i dziesiątka denarów. To są karty, że w życiu prywatnym, jak i zawodowym możemy sobie poradzić. Głupiec z dziesiątką kielichów w ogóle oznacza strzała Amora. Z racji tego, że strzelec to jest już taki strzał Amora, że się może zakochać, to tu może jakieś uczucie przybyć większe. Możemy na przykład stworzyć jakąś relację osobistą. Dla osób, które są właśnie wolne. Będzie ich czekać taka przygoda miłosna, która przerodzi się w związek, coś takiego bardziej na stałe. O czym mówi 10 kielichów szóstką denarów. Niestety przy dziesiątkach to te związki nie idą szybko, bo nie ma tu przyspieszenia. Ale te związki będą nawet do Was tutaj szły wolno. Ale naprawdę warto poczekać, dlatego że może się okazać coś prawdziwego. Zajmijmy się tutaj pracą, bo w pracy będzie naprawdę fajnie. Możecie zarobić dużo, dużo właśnie pieniędzy, o czym mówi 10 denarów. I możecie tutaj cieszyć się chwilą, nie martwić niczym, bo karta słońca w karcie radzie nie martw się, a będzie wszystko dobrze. Co dla Strzelca, które jest w związku? Może być tak, że po prostu poczujecie chęć, by gdzieś wyjechać.
By spędzić z rodziną ten czas. Być może chcecie, bo 10 kielichów to też jest rodzina, dom, bezpieczeństwo. Będziecie chcieli zapewnić sobie jakieś bezpieczeństwo wspólne, na wspólne życie, ale też starać się może i o dzieci? No właśnie, bo tutaj jest jak rodzina, to pełną gębą, tak? Także możecie myśleć o rodzinie, nie tylko o przygodzie, ale i o czymś więcej. Nie ma tu rozstań. Bardzo pozytywny czas, jeżeli chodzi o drugą połowę sierpnia. Także no ja tu długo nie będę mówiła. Możecie wchodzić w taki związek, który będzie faktycznie na stałe, bo 6 denarów to jest właśnie związki są na stałe. Przy królowej buław, no tylko musicie działać, musicie mieć pozytywną energię i wiarę w to, że naprawdę się uda. W niektórych sytuacjach musicie nawet zaryzykować. Dziękuję pięknie.